Dobra, co my tutaj mamy? Mamy Rafaama, poproszę. Rafaam dobry. Grałeś już coś w tej becie, otwartej becie? No wczoraj, przedwczoraj, przedprzedwczoraj. Jeżeli tak, to czy zauważyłeś, że jest szczególnie jeden deck, Fiora, jest dość niezdrowy dla gry? Nie zauważyłem. Szczerze powiedziawszy. Wiesz, kto jest najlepszym graczem Hearthstone'a w Polsce? Nie mam bladego pojęcia. Na pewno nie ja, jeżeli o to pytasz. To mogę zagwarantować.
Widzę dowódca, mój ulubiony dowódca. Zaczynamy?
O, takie czy takie? Dobra, wezmę tego chyba. Niechaj będzie. Wystarczy zabić 4 jednostki Fiorą, by wygrać całą grę. To wystarczy zadać 20 damage'u przeciwnikowi, żeby wygrać całą grę.
Powodzenia w walce.
No to takie gadanie. No. No jeżeli uważasz, że to ma jakiś sens, no to spoko. No dla mnie to trochę brzmi tak,
Witaj ponownie. Jak ci się wiedzie?
rzekłbym lekko niedorzecznie. Ale kto co lubi. Jest strasznie mocny. Pomioty N'Zotha, Bolvar, dwa razy, znaczy 1-1 Taunt, boska tarcza. A, już wiem. Baron, dwa razy Agonia. Stary, pisałbyś po polsku, to było się to łatwiej czytało trochę. I panny, które dają boską tarczę, reszta dowolna.
Jak przyciągam tych wszystkich stronników? To proste.
No, nie wiem.
Mam najlepsze faworki.
Nie spotkałem się z czymś takim. Nie mówię, że słabe, ale nie spotkałem się i nie wiem, jak to działa. To be honest.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Ale mi siadło. Sprzedajemy, kupujemy, sprzedajemy.
Dobrze będzie zobaczyć ich wszystkich w akcji.
Używamy Hero Power. Perfekcyjnie. Czy to jest ten nowy tryb w Hearthstone? Si, senior. Pisałem na szybko. A to wiesz, no można pisać na wolno, nie? Nikt nie mówi, że trzeba na szybko.
Zastanawia mnie twój stosunek do ilości widzów. Na Twitchu miałeś około 1000, a teraz 100-250 osób. Nie jest ci troszkę szkoda, że mniej osób cię ogląda? Nie wiem. Pomijając, że na Twitchu 1000 osób to miałem ostatni raz chyba w 2018.
Jak się wszyscy długo.
Ja bym sobie tutaj chyba czegoś poszukał.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Tak sobie myślę. Nie. Dobra, niech będzie tak może.
Ja niczego się nie boję. Oprócz myszy.
Pomijając to, że 1000 osób na Twitchu to miałem ostatni raz chyba w 2018 roku. I to raczej nie pod koniec, tylko gdzieś wcześniej. To jak myślisz, jak bardzo istotne jest dla mnie to, ile osób mnie ogląda? Czy znaczek pokazuje 1000, 5000, 500 tysięcy czy 50? To jest tak na dobrą sprawę praktycznie nieistotne. Jedyne co, to faktycznie, że tak to nazwę powiem, aktywność czatu może ma jakiś wpływ, bo czat na Twitchu był bardziej żywy, aktywny i tak dalej i to jest mimo wszystko fajną sprawą.
Co się nie zabije, to cię wzmocni.
I powiedzmy, że tego mi, nie wiem, brakuje, będzie. Natomiast to, jaką cyferkę pokazuje licznik od viewersów, no to jest raczej niezbyt super, hiper, hiper najbardziej istotną rzeczą na świecie. No tak jak Ranger pisze. Dzięki za odpowiedź, proszę. Serio. Ale serio.
Witaj ponownie. Jak ci się wiedzie?
Witaj ponownie. Dzisiaj łagodnie. Witaj ponownie. Nie wiem, czy nie chcę kupić tego. Mogę kupić. Pewno użyjemy sobie Hero Power. Mamy demony, całkiem niezły zestaw, tylko trochę za późno na to. Dobra, zrolujmy to jeszcze raz. Jest murlok jakiś. Zróbmy tak.
Nie wiem, zroluję to jeszcze raz.
Jeśli wynajmiesz tego stronnika, to zdobędziesz trójkę.
Dobra, ale animacje. Chop, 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 chop. Okej. Mamy hyderkę, nie wiem, co mi to daje. Ale mamy.
Witaj ponownie. Jak ci się wiedzie?
To kupimy na pewno, ale pójdziemy już po piątkę. Tak myślę. Czy nie wiem, co ja tu w sumie mogę odkryć interesującego. No nie jest to nic zbyt ciekawego. To sprzedamy. To sprzedam, to sprzedam, to zagram i sprzedam. Kupię tego gościa. I zrobię tak. W ten sposób mam otwarte i mechy, i murloki. Zobaczymy, co nam z tego poleci.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Pomści mnie. Oje, oje, oje.
Witaj ponownie. Jak ci się wiedzie?
Dostaliśmy bombeczkę. No nie wiem, wezmę tego. Tutaj sobie kupimy tego typa i tego typa. O. Coś nam się tu pojawia. Tylko teraz tak, co ja chcę sprzedać? Tu mam parę. Dobra, zrobimy tak. To zbufuję. To zbufuję. To mogę sprzedać. Tu jest mech. To byśmy chcieli. Aha, tylko że chwilę. No dobra, to sprzedamy co? Tego. Użyjemy Hero Power. Damy tego tu, to tu i to tu. Dalej mam mechy albo... Menażerię w sumie mi też całkiem niezła może wyjść z tego. Jakiś jeden mech, znaczy bestia, murlok, mech i jakiś demon. Tylko musiałbym trafić tą wariatkę, co daje wszystkim.
Świetnie sobie radzisz.
No. Zobot, co ciekawe, nawet się przyda. O jest. Nie hydrę, zostawcie hydrę w spokoju. W sumie zobaczyłbym taką gierkę. A!
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
No to no nie wiem, co mogę powiedzieć. Bo to nie takie proste. Znaczy ja nie chcę forsować tego Lightfanga.
Dobrze.
Bo już nieraz to robiłem. Bo lubię tą taktykę. I bardzo często było tak, że tego Lightfanga po prostu nie dostawałem. Więc nie jestem wielkim zwolennikiem forsowania go za wszelką cenę. Ale jeżeli by siadło, no to nie ma problemu, to w to pójdę. Jak to zrobić? Chwilę, bo to mogę sprzedać w sumie. Bo nie jest mi to za bardzo potrzebne. Mogę zagrać to i mogę zagrać to. Okej. I tu mogę zrobić taki manewr. Tu jeszcze zrolujemy. Mamy tego wariata, ale nie mamy już czego sprzedać, więc użyjemy Hero Power i to sobie zostawimy. I zamrozimy tego gościa. Perfekto.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Pararam. O, naprawdę.
No tego chyba nie wygramy. Mam takie dziwne obawy. Nawet powiedziałbym, że całkiem spore. Błąd 37. Czy ja właściwie odpadłem? No to chyba 19 nie będzie. Oh my god, tu jeszcze nikt nie odpadł. To tak trochę się nieprzyjemnie zrobiło.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Dobra, biorę to.
Solidny, strategiczny wybór. Solidny, strategiczny wybór.
Zobaczmy, podejdzie Lightfang? Oczywiście, że nie podejdzie. Bardziej chyba Brana chcę. Pom, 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 pom. No nie wiem, to mogę kupić. Niech będzie tak. Następnej może się level upnę. I poroluję. Poszukam tego Lightfanga. Tylko teraz to już jest chyba trochę za późno na to. Tak z, nie wiem, 2, 3, 4 tury temu. Można by było ustawić.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Myślę, że masz spore szanse na magika z menażerii. No niestety. Meszek Leszek nie wpadł. Ale szczura się zabiłem za to. Czy my to możemy jeszcze wygrać? Tak. Nawet wygramy na 100%.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
O, patrzcie. To chętnie zagram.
Właśnie tego było ci potrzeba.
No ale nie ma tego, co chciałem. Natomiast jest taki ziom. Taki ziom może być dobrym pomysłem.
To teraz się trzeba zastanowić. Mamy minutę na szczęście. Czego my się chcemy pozbyć z tego stołu? Bo na pewno chcę wrzucić tutaj dwie karty. Więc wydaje mi się, że pozbycie się tego nie będzie złym pomysłem. Aż tak. I zrobienie tak, tak,
To maleństwo jeszcze ci się przyda. Zobaczysz.
tak. Teraz tak, gramy Brana.
Kto wie, jakie tajemnice uda nam się odkryć.
Gramy to. Sprzedajemy. Kupujemy tego wariata.
A teraz pokażę moją nową A teraz też mi się nie podoba.
Gramy go. Sprzedajemy. Kupujemy kolejnego. Sprzedajemy.
Masz tu trochę złota za fatygę.
Rolujemy. O, nie, dobrze. Gramy to na samy koniec. No i żeby ta hydra dziabnęła chwilę. Czy my chcemy coś stąd? Chcemy. Niech będzie.
Zadbam o to, żeby nigdzie się nie wybrali. Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Nie wiem, czy ten Bran nie powinien stać na samym początku. Znaczy w sumie na pewno nie powinien stać tutaj. No dobra, tutaj Cliff o wiele lepiej wszedł. Prawda, dostaliśmy najgorszą chyba kreaturę z tych trzech. Ale trudno się mówi. Poisona nie ma, jest dużo ataku na tej jednostce. Dobra, ale ta jednostka już nie dycha. Ani nie dycha, ani nie dwie dychy. Okej, chyba to wygramy, prawda? Imba. Wygrywamy z pierwszym, czyli teoretycznie najmocniejszym. Praktycznie to nie do końca tak zawsze wygląda, ale wygrywamy.
Naprawdę dobrze ci idzie.
I teraz tak, co ja stąd chcę? Nie wiem. Wezmę to i wezmę to, okej. Murloka nie chcę, nie ma potrzeby. No i dupa, no i muszę tego murloka sprzedać.
Jesteś o stronnika do tyłu i o złoto do przodu.
Chop, chop. Chop, chop. Chop, chop. Zamrozimy po tego. Ten idzie na koniec, to wiadomo. A ten może iść tu, nie, tu. To niech będzie tak. Najpierw będzie ten pomiot, on się tam rozbija, zbija Divine Shielda w domyśle, wiadomo. Później Hydra kliwuje. Później Dziubek z Divine Shieldem, który teraz Divine Shielda straci.
Świetnie sobie radzisz.
No i gdzieś tam reszta coś robi.
Goldrinn. Le Cliff. Dobra, to już jest wygrane. Nie, nie jest. Ale Murloc musiałby zginąć od innych kreatur. No. Więcej farta niż skilla, zdecydowanie.
Mam tu dla ciebie prawdziwy worek świeżaków.
Dobra, bierzemy tego. I co dalej? A, dalej się level upujemy, no tak. Warto by było w końcu. Jest drugi Bran. No i co mi po tym drugim Branie? Chwila, co ja chcę kupić? Drugiego Brana?
A teraz pokażę wam moją nową sztuczkę.
Nie wiem, czy to ma jakikolwiek sens. Ale możemy zrobić tak. Ten, co miał bestię. Z bestii to ja raczej nic nie dostanę sensownego. Mogę to sprzedać, zagrać Brana drugiego. Nie, to bez sensu jest. Już lepiej niech tak stoi. Okej. Okej, baby. Kiedy nowy odcinek Lilian i The Squad? Nigdy. Projekt został tam, gdzie jego miejsce. W koszu.
Świetnie sobie radzisz.
Świetnie se radzi. A tego Goldrina chyba. No nie, bo ja nie użyłem Hero Power, okej. No. No jelo. O kurde, ale będzie hit. 29. Nie wiem, czy nie największy.
Naprawdę dobrze ci idzie.
O, patrzcie, Bran.
Zawsze powtarzam, że półśrodki są dla leszczy.
Co dostaniemy?
Tajemnicę uda nam się odkryć.
Dobra, wezmę sobie tego Battlecry'a. Niech będzie.
Solidny, strategiczny wybór.
Może zroluję i znajdę tam coś ciekawszego? No nie znalazłem. Co ci niespodzianka.
O, tu już by się coś znalazło, ten ziomek. Dobra, co my tutaj mamy? To weźmiemy 3 do zdrowia. Boską tarczę. No i agonię. Mamy złotego Brana. I co z tego? <laughs> Nic. Trochę przypał. Trochę przypał jakiś złoty Bran po nic.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Pomścij mnie!
Nie! Oh my god! Uff, dobrze. A i go nawet... A, jeszcze to gany. A go i tak chyba... Tak, pokonam go, przecież mam 5 z automatu, 5 z tego i 3 z tego. Czyli Cindy odpada. Jeszcze jeden odpadł. Nie, nie odpadł. O kurde, jakie wyrównane.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Wyrównane gierki. Tego mamy złotego. Bestia Murloc. Dobra, to kupimy to, kupimy to. To sprzedamy, wiadomo. No i myślę, że możemy kupić tego. Jako po prostu bufy. A nie, chwilę, nie. Dobra, tak. Raz. Dwa. Trzy.
Ja niczego się nie boję. Oprócz
I jeszcze rolek. To mamy i to mamy. Dobra, to frizujemy. Przydałby się ten do demonów, do bufa. Siadłoby pięknie. Dzień dobry, panie Zyntku.
Pomścij mnie!
Pomści mnie. Chłopaki, weźcie, zabijcie tego mama Bira, co? Mama Ber, mama Ber.
So close. Nie wiem, czy ja to wygrywam, nie chce mi się myśleć. Ale chyba on musi 12 razy 6 damage'a przyjąć. To jest do zrobienia tak teoretycznie. Raz, dwa, jeszcze 30. To wygrywam, spoko. Czy będzie pan ogrywał Might and Magic Auto Battle? Czy jakoś tak? Nie wiem, pierwsze słyszę, co to za gra. Więc nie mam pojęcia. Top 2? Top 2, dobrze.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Dobrze, dobrze. To bieremy, to bieremy, wiadomo. Bufy na stół najważniejsze. To bieremy, bo to też nie najmniejsze. Ty! Wow, jakbym tak w kicoskoczki poszedł.
Też mi się nie podoba. Masz tu trochę złota za fatygę.
Ty, ale serio, jakbym w kicoskoczki teraz poszedł. No tylko że jedna gra to trochę za mało, żeby cokolwiek z tego ulepić. Gramy to. Sprzedajemy.
A teraz moją nową
Gramy to. Sprzedajemy. Gra już dostała wylewu i nie wie, co się dzieje. Rolujemy jeszcze raz.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Gramy to. Nie wiem, po co to kupuję, ale kupię. A nuż jakieś fajne bufy tu wpadną. Na przykład taki może być. Na przykład taki może być. I na przykład taki też może być.
Też mi się nie podoba.
Zresztą to nieskończona pętla.
Masz tu trochę złota za fatygę.
No dobra, napompowane te nasze ziomale.
Weź sobie radę, masz dużą przewagę.
Boże, jak ja ten, jak mi szkoda, że do tego nic nie dostałem, no przecież to byłoby boskie. Tutaj mamy problem do rozwiązania. Częściowo jeden problem się właśnie rozwiązał, bo ten dostał dosyć duży damage. Tylko pytanie, czy mój Murloc spotka się z tkaczem gniewu.